Siemano, z tej strony Kujawson, to co widzieliście to było moje nowe intro, które skomponował dla nas OsKi. OsKi, jako iż jego link wyświetla się tutaj na kanale, możecie do niego zajrzeć. Wali piękne ace'y, tak jakby już z CS-em go w genach się urodził, także możecie wpaść, zobaczyć. Na czym polega moja gra? Dzisiaj mam te śmieszne żółte samochodziki napełnić benzyną i po prostu mój pracodawca... What the fuck, co ty robisz, ziom? I mój pracodawca po prostu mi za to zapłaci, tak? Tylko trzeba najpierw znaleźć mu, wtyknąć w dziurkę, trzeba mu ten... No nie chcę, żeby mu wtyknięto w dziurkę, to spoko. What the fuck, ty chodź tu, zatankować cię chyba muszę, nie? What the fuck? Co? Ej man, co? What the fuck, co tu się dzieje? Jaka dziwna gra. Dawaj, tankuj tego. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. No, tankuj, tankuj, tankuj. Tu jeszcze do tankowania pieruny stoją. <laughs> A dobra, już nie stoją, bo się... Co ty robisz, ziom?
Leję na ciebie.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown.
Mówiłem ci, tylko nisko olejnowe paliwo, bo jak weźmiesz jakąś większą dawkę, to zaczniesz świrować. No i proszę, tak się właśnie skończy, jak samochody przesadzą z paliwem. Tak to się właśnie wszystko kończy. Tak się to właśnie kończy. Uwaga, no, chodź tu. No, dobra, ty się tankujesz. Daj mi tego pytona. Gdzie jest mój pyton? Gdzie jest mój pyton, no? Dobra, ty. Ten drugi, dobra. What the fuck, nie ogarniam, dobra, spoko, okej. 2 sekundy nie zdążymy. No co? <laughs> Czemu ty mu wjeżdżasz w tyłek, ziom? 9 sekund, 12 sekund, nie, nie wierzę w tą grę. Jaki węgorz! A tu, o jaki węgorz!
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Jakie węgorze, nie! Boże. No Boże, węgorze, yo, yo, jakie rymy tutaj lecą po prostu. Panie samochodzie, chciałem zatankować tamtego, dlaczego mi przeszkadzasz? Proszę bardzo, paliwko. What the fuck? Co? Nie wierzę w tą grę, nie wierzę, po prostu tankuję, spróbuję zatankować w ogóle, nie wiem, ze dwa samochody jeszcze. Do góry nogami spoko, jestem ciekawy, jak odjedziesz. No dawaj to. Dobra. Tutaj znowu węgorze, Matko Boska, co się dzieje? Dobra. Jakoś nam to wychodzi, już 3 samochody podłączone, zaraz czwarty dajemy. Tu ten...
Pieruny. Chodź tu, węgorzu, chodź tu. Chodź tu, węgorzu. Mam gdzieś. Co te samochody robią? The fuck? Seriously? A, czyli już wiem, kim jesteśmy w tej grze. Jesteśmy Hulkiem i rozwalamy samochody. Bło. What the fuck, dobra. Nie wiem, co to jest, co jest tam. Czy one znikają w ścianie? The fuck, nie ogarniam gry. Lol. <laughs> Możemy sobie po górach chodzić. Spoko. Czyli byliśmy... Naszym celem było tankowanie, a w sumie zajęliśmy się wspinaczką górską. No spoko. Samochody świrują, nie wiadomo co robią. No więc słuchajcie, mój wynik to minus 607, umówmy się, że minus 2, na minusie 2000 hajsu, umówmy się, że tak. Nie wiem, link do gry macie w opisie, to jak wam pójdzie, to wy sami sobie zobaczycie. A teraz wchodzi outro i bum!
Life in the fast lane, moving at the speed of life, and I can't slow down. Only got a gallon in the gas tank, but I'm almost at the finish line, so I can't stop now. I don't really know where I'm headed, just enjoying the ride. Just gonna roll till I drop and ride till I die. I'm living life in the fast lane, living life in the fast lane.